Dzień dobry Państwu. Dzisiaj chciałem by zaprezentować samochód, który zresztą każdy i tak dobry, dobrze zna. Jest to prawdziwy polski Fiat sto dwadzieścia pięć P. Eee, ciekawe jest to, że ten Fiat, <laughs> można byłoby tak powiedzieć, jest repatriantem, no bo był przywieziony, sprowadzony przez mojego kumpla z Bułgarii, yy, gdzie był zakupiony, no zresztą faktura tam jest zakupu, gdzie był, był kupiony w takim komisie klasyku, można byłoby tak powiedzieć. Yy, Dlaczego to opowiadam? No bo akurat ten samochód jest do sprzedania. Także jakby ktoś chciał, no to zapraszam do kontaktu. Za chwilkę pokażę go z zewnątrz, wsiądziemy do środka. No i coś tam poopowiadam o jego stanie. Dobra, on jest w bardzo dobrym stanie. Parę mankamentów już Państwu pokażę. Pierwszy to jest maska. No, widać mi wydaje się na kamerce, że są takie zarysowania, które zresztą były podmalowane tak, żeby nie korodowało. No i tu jest takie też jeden, jeden taki, nie wgniotka, tylko odwrotnie. Także maska był, potrzebowała roboty, powiedzmy tak. Dobra, no to znaczek polski Fiat. Tak, dobra. E, stan e, zderzaków, czyli elementy chromowane, no to są lustro. No bo troszkę pod wiatą ten samochód stoi, no to troszkę kurzu na, na nim jest. Dobra. To miejsce. Tu, tu jest, no, jakiś autokit. Nie, zresztą coś twardego jest. Rdzy tu żadnej nie ma. Popatrzymy jeszcze z drugiej strony. No, z tej strony też.
Nie ma żadnego śladku. Lusterko. Zresztą takie same jak w Ladzie. Dobra. No to tak, zaczniemy poszczególne elementy. Dobra, tu po prostu trzeba umyć, bo trochę, wiadomo, troszkę, troszkę ślady są od brudu, powiedzmy tak. Eee, zamontowany moim zdaniem jedne z najpiękniejszych felg, które pasują do dużego Fiata. Eee, kumpel za nich dał, mówił, że prawie półtora tysiąca euro. Sprowadził to z Włoch. Także to jest też jedna z zalet, powiedzmy. Dobra, przedni błotnik lewej. Nie ma żadnych śladów odprysków, takich rzeczy. Lewe przednie drzwi kierowcy. Nie, to tylko brud jest. Też nie ma żadnych odprysków. Lewe tylne drzwi. Też wszystko elegancko jest. Tylny lewy błotnik. Nie ma też żadnych śladków. Jedyne co, no to to miejsce na dole. Tu już wymagałoby troszkę, troszkę uwagi. No i tylne miejsce, no to gdzie zawsze leci, no to też, też wymaga troszkę uwagi. Tu na połączeniu błotnika i progu też. Yy, jeszcze nie wychodzi rdza, ale, ale by pasowało tam chyba już wejść, żeby później nie było problemu. Dobra, jeszcze zobaczymy z przodu. Nie, z przodu tu na łączeniu akurat wszystko gra. Jedyne co, no to w tym miejscu na łączeniu troszkę, troszkę rdza wychodzi. Dobra, lecimy dalej. Zajrzymy jeszcze tu nad kola. Nie, no to buda zakonserwowana od spodu w całości. Także z tym to nie ma najmniejszego problemu. Dobra, dookoła zrobione kompletne hamulce, nowe tarcze, nowe klocki. Zresztą w opisie do tego filmu podam całą listę wymienionych elementów w tym samochodzie. Także naprawdę to w tym samochodzie dużo rzeczy było powymieniane na nowe.
Dobra, jest zamontowany hak, wbity w dowód, ale, ale nikt jeszcze tym nie ciągał żadnej przyczepy, bo trochę plany się zmieniły. Dobra, tylna klapa, no to na rogu ma, po prostu było otarcie na rancie, no i zaczęło troszkę, troszkę tak wychodzić rdza, czyli po prostu delikatnie szlifnąć, zabezpieczyć to, no nie trzeba będzie ma, e, klapę bagażnika malować. Dobra, tu jest taki dziwny, właśnie dziwna klapa, że ma wytłoczenie pod e, zamek normalnie, ale zamku nie ma. Otwiera się bagażnik od środka z kabiny, powiedzmy tak. Dobra, tu jeszcze jest też taka jakby o, w tym miejscu. O, może kamera złapie, mam nadzieję. E, nie wgniotka, tylko coś wbiło się od środka, że ma teraz... O, teraz mi wydaje się złapała kamera. Dobra. Tu w tym miejscu na łączeniu, no też troszkę trzeba poświęcić czasu, żeby ten samochód przestał jeszcze paręnaście lat bez żadnych konserwacji. Dobra, dolna część wygląda tak, no tu trzy takie kropeczki rdzy. Dobra, dobra, lecimy dalej. Prawa strona. Prawa strona to prawa strona to no tu też tylny, tylny prawy błotnik. Dolna część, no to wymaga troszkę uwagi. Tu jest mały śladek od montażu zderzaka. Jak widać, jest nowy tłumik. Coś mi wydaje się, że kumpel mi mówił, że kompletny nowy jest. Już zobaczymy. No, jest kompletny nowy tłumik. Dobra. I już postaram się jeszcze od dołu nagrać. Dobra, najpierw nagramy boczne części, a później wejdziemy pod samochód. Na ile się to nam da zrobić. Dobra, tu mamy... Nie, to jest brud.
Tak, dobra. Dolna część. Dolna część, tak, no to w tym miejscu też delikatnie. O, tu jest taki przepiękny znaczek. Licencja Fiat. Tak. No, próg wygląda dobrze. Tu jedynym miejscu, tu gdzie lewarek wchodzi, no to jest troszkę, no tak lewarkiem troszkę przy, nie będę mówił brzydkich słów, ale przywalone, można by tak powiedzieć. Tak, dobra, lusterko jest, dobra. No, tu jeszcze widać znaki bułgarskie, czyli to jest winietka. No, winietka bułgarska jest. Dobra, na dachu, co my mamy na dachu? E, na dachu żadnych gniotek albo jakichś takich odprysków to nie ma. Także dach jest w dobrym stanie. Dobra, to lecimy, lecimy teraz, spróbujemy pod spodem zajrzeć do tego samochodu. Dobra, zmienię pozycję. Dobra, to teraz zajrzymy pod spód, na ile mi się to da nagrać. To jest tak. O. No, progi są zakonserwowane. To delikatnie. No, widać jakieś tam śladki rdzy, ale, ale całkiem to normalnie wygląda. No. No, wymaga to troszkę uwagi, ale nie, nie więcej niż, niż delikatne. Dobra, jeszcze zajrzymy tu z tyłu. No, zbiornik to jest zakonserwowany. No, tak jak mówiłem, tłumik jest nowy. Dobra, jeszcze prawa strona. No tu od strony nadkolu, no to jest zakonserwowana.
Dobra, tu jest. O, tu to miejsce, to o którym mówiłem. Dobra. O. Tak, to może będzie widać. No. Tłumik jest całkowicie nowy. Dobra. Szyb. O, z przodu też jest całą konserwacją zalane, także. Tak, dobra. Jeszcze zajrzymy tu pod spód. O. Dobra, teraz idziemy do środka. No, najpierw może bagażnik, bo akurat się... O, no nie będę pokazywał tu rzeczy. No, jak widać, naprawa samochodów S E O. Książeczka jest. Dobra. No tu wlew paliwa. Tak wygląda. No, od środka, jak widać, błotniki i takie rzeczy, no to nie ma tu w ogóle nawet żadnego początku rdzy nie ma, także, także nie ma co martwić się o to. Dobra. Klapa jest taka. Zamykamy, idziemy do środka. No, tu jak widać jest tabliczka, że był uczestnikiem rajdu. No i dobra, środek jest, o, powiedzmy skórzany. Czarne wnętrze całe, boczki, no takie rzeczy, odblaski. No, wnętrze to jest w perfekcyjnym stanie, ja by tak by powiedział. Kierownica sportowa. E, standardowa kierownica jest też. No i ta sportowa idzie w gracisie z samochodem. Także tak, no tu fotel kierowcy no trochę ma takie no jakby załamanie tego skórzanego materiału, powiedzmy. Dobra.
No to według wskazówek to ma trzy tysiące kilometrów przejechane. Eee, no nie będę mówił, czy przyjechał faktycznie ten samochód tyle, ale, ale wnętrze w dobrym stanie. No, z tamtych lat. Radyjko sprawdzimy. No, nawet działa. No, nawet działa radyjko. Dobra, co tu jeszcze pokazać? No, takie dywaniki Fiat. E, dobra. Z tyłu poduszka. Tak, dobra, tam jeszcze są takie roletki na tył. No, tu delikatnie boczek odstał, no to trzeba to poprawić. Dobra, jeszcze no, no wsiądę do tyłu. Zobaczymy od tyłu. O. O. No, ta strona jest w dobrym stanie, a tu akurat boczek troszkę odstał, no to trzeba to poprawić. O, tak to wygląda. Prawdziwy polski Fiat. Także nic, tylko wsiadać i jeździć. Dobra, jeszcze teraz pokażę komorę silnika, jak wygląda. No i no i, i jadę z powrotem do Krakowa nagrywać tą Wołgę z Pawłem. Dobra, no to już otwieram maskę. Dobra, no to komora silnika wygląda tak. Dobra, co tu ciekawego? Zbiorniczek gruszka na spryskiwacz. Dobra. Pokażemy teraz z każdej strony, żeby było to widać. Dobra. Za chwilę silnik odpalę. Pokażę, jak to działa. Także Tabliczka jest. E, samochód ma aktualny przegląd i ubezpieczenie chyba do ósmego miesiąca bieżącego roku. Także, także nie ma z tym problemu. Dobra, no to już odpalamy. No i odpalił bez problemu. Pracuje cichutko, nic nie stuka, zawory nie klepią. Także śmiało można jechać w dalszą trasę. No, no jedyne co, no to opony są letnie, zamontowane. Także jakby teraz jechać, no to można tylko uważać. No bo akurat dzisiaj dwudziestego już jest dwudziestego stycznia, no to tu u nas, w, zresztą jak i w Krakowie, tak i na Śląsku, e, już plus siedem stopni jest, jeszcze śnieg jest, ale już zaczął tanąć. A czwórka jest sucha, bo jechałem, także no silniczek pracuje elegancko. Także dobra, co my tu mamy? Kieruneczki działają, wycieraczki, coś nie chcą. Dobra, dobra, to niech zagrzeje się. Zobaczymy właśnie naciśnienie oleju. Dobra, silnik już jest rozgrzany. Pokażę temperaturę. Pracuje równiutko. Kontrolka ciśnienia oleju nie świeci się, to co prosili mnie sprawdzić. Dobra, teraz gasimy. Zapalamy. No i pokażę, że ona w ogóle działa. No, działa. Odpalamy i gaśnie. Dobra. No to tyle zresztą. No to zresztą tyle. Eee, No to samochód czeka nowego właściciela. Zapraszam do kontaktu. No, nie jest to idealny egzemplarz, w którym nie ma nic do roboty. No tylko lekkie poprawki potrzebuje ten samochód, żeby doprowadzić go do stanu perfekcyjnego. Ale jako <clears throat> baza do projektu, no to jak najbardziej. Jak najbardziej. No, tragedii nie ma, także nawet jak ktoś kupi i w tej chwili od razu nie zrobi tam jakiejś konserwacji, takie rzeczy, no to to nie zgnije za tydzień, powiem tak. Także, także tyle w tym temacie. No, to, to akurat na kanale pierwszy filmik z Fiatem. No, nawet zresztą nawet yy, z polską motoryzacją, no bo filmiki do tej pory, no to wszyscy były jak nie Lady, no to Wolgi. A ten egzemplarz to akurat będzie pierwszy na kanale z polskiej motoryzacji. Dobra, no to tyle chciałem powiedzieć. Zachęcam do subskrypcji kanału. Dajcie, dajcie jakąś łapkę do góry. Napiszcie jakiś komentarz, tylko proszę nie brzydki. Także pozdrawiam wszystkich. Do widzenia.